Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj z przepięknej Krynicy Morskiej. Oczywiście, że Mierzeja Wiślana. To, co widzicie przed Wami, to jest Zalew Wiślany, a my jesteśmy tutaj na pewnej przystani w porcie. W oddali widzicie statek, tutaj statki pływają pomiędzy Mierzeją a lądem. Gdzieś możecie tam przepłynąć na Frombork. Zaraz Wam pokażę, jakim statkiem, gdzie i jak. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze chciałbym Wam powiedzieć trochę o historii. W źródłach piśmiennych Krynica Morska pojawia się w XIII wieku, kiedy to tutaj właśnie na tym terenie jest lipa, lipa. I ta lipa była lipą graniczną. Stanowiła jakby granicę, stąd jest tak rozpoznawalna. Nie jak każda lipa, to była po prostu wyjątkowa lipa. I wtedy ta miejscowość nazywała się Lip Liep. Od właśnie nazwy tej lipy. Później historycznie różne były nazwy. Była nazwa Kalberg, ale ciekawostki największe po II wojnie światowej, słuchajcie, czyli Łysa Góra. Dlaczego łysa? Bo to prawdopodobnie była wydma, ta wydma, że tak powiem, świeciła i to wyglądało jakby taka łysa góra. Notabene Krzyżacy w czasach swojego panowania tutaj właśnie na tą wydmę przewozili osoby upośledzone, żeby funkcjonowały, a w zasadzie funkcjonowały bez żadnej opieki. Później po Łysej Górze ta miejscowość nazywała się Łysica. Od 1947 roku już mamy tutaj Łysicę. Słuchajcie, ale czy byście przyjechali do Łysicy? Chyba nie. Dlatego zmieniono tą nazwę w 58 roku na Krynica Morska i od tego czasu jest to Krynica Morska. A my sobie idziemy, patrzymy tutaj na żeglugę gdańską, statek Elbląg, Krynica Morska, Frombork. I na tej trasie możecie sobie popłynąć właśnie tym statkiem. Zapraszamy na rejsy. Tu macie godziny 7:45 odjazd i 17 godzina. Ceny biletów są różne. Nie będziemy teraz podchodzić, bo panie sobie robią fotografię.
Ceny biletów macie określone tutaj na tej kartce. Cennik biletów 60 zł normalny, 80, rower przykładowo 30, 40. Tak te rejsy tutaj się nam prezentują. Czy warto jest się przepłynąć takim statkiem? Oczywiście, że warto. Warto jest popłynąć do Fromborga, zobaczyć piękną katedrę, w której swoje funkcje sprawował Mikołaj Kopernik. Mikołaj Kopernik to przecież nie tylko Toruń, ale przede wszystkim Frombork. I tym statkiem możecie dopłynąć właśnie do Fromborka. Wiatr ostro wieje, my idziemy dalej. Tu jest karuzela, a ja na moment wrócę jeszcze do tego statku. Nie dość, że możecie dopłynąć, ale wrócić również tym statkiem z Fromborka do Krynicy Morskiej. Czyli możecie taką kilkugodzinną wycieczkę sobie zrobić. Chwilę płyniecie, kilka godzin jesteście we Fromborku i wracacie tutaj. Te statki pływają również po Zalewie Wiślanym, czyli możecie się tylko przepłynąć po Zalewie Wiślanym bez wychodzenia na ląd. Tu widzicie, jest reklama statku płynącego Krynica Morska, Tolkmicko, Frombork, tu jest przejażdżka i Frombork Piaski. Tak mniej więcej to wygląda. Tutaj również macie ceny określone, jak cenowo to wygląda, godzinowo. Jeżeli będziecie chcieli się przyjrzeć temu, zróbcie klatkę stop. Patrzcie, jaka piękna, piękna, piękna katedra jest we Fromborgu. Jak przepięknie Frombork wygląda. Ja przygotowałem również dla Was takie relacje, gdzie trochę więcej historii wrzucam właśnie z Fromborga. Myślę, że za jakiś czas to wrzucę w internet. Chciałbym jeszcze z tych okolicznych miejscowości zrobić, żeby było. Tu macie nadzalewowa kolej drezynowa. Tam kiedyś jeździł pociąg tamtędy. Wyłączono pociąg, obecnie jest drezynowa kolej. Możecie mieć świetną atrakcję, właśnie taką przejażdżkę między Kadynami, Tolkmickiem, Świętym Kamieniem. Z tym, że musicie to sobie zarezerwować wcześniej. To nie tak, że wchodzicie i już w tym momencie drezyną jedziecie. Nie, nie, nie. To są umawiane na pewne godziny. Tam jest też ograniczona liczba miejsc, ale jeżeli to sobie zorganizujecie, macie naprawdę przepiękną przygodę.
A tutaj statek Krystyna, rejsy po zalewie, 10, 11:30, 12:30, 13:30 i tak dalej, i tak dalej. Jest trochę tego. Bilet normalny 35 zł, dla seniora 30 zł, ulgowy 25 zł, czas rejsu 45 minut. Tak to mniej więcej wygląda. Tu macie kolejny statek. Tu widzicie rejsy turystyczne po zalewie z kolei takim statkiem. Tam już się tworzy w oddali kolejka do kolejnego statku. Także słuchajcie, niesamowite miejsce, które musicie odwiedzić z niesamowitymi atrakcjami. W oddali widzicie latarnię morską. Ona wystaje. Ta latarnia morska ma jakąś taką swoją historię, ale niedługo. Ta obecna to czas po wojnie, kiedy została zbudowana. Wysadzona została w zasadzie przez Rosjan. Niemcy, wycofując się z tych terenów w 1945 roku, zaminowali tą latarnię morską, a Rosjanie weszli. No i po prostu nastąpił wybuch. Obok tej latarni morskiej macie cmentarz żołnierzy radzieckich. To nie są żołnierze polegli w walkach, bo tu nie było żadnych walk, tylko ci, którzy po prostu weszli na tą latarnię morską i w wyniku wybuchu zginęli. Jeszcze jeden element, nie wiem czy z tej perspektywy raczej nie widać, ale może się kawałek cofnę. O, niestety z tej perspektywy nie widać, ale w momencie, kiedy te drzewa nie są takie zazielenione, widać tam dach taki czubkowaty, czubiasty, czubkowaty to brzydko raczej, taki czubek <laughs> wystający nad drzewami i tam jest cesarski dwór, a cesarski dwór ma właśnie taką wieżyczkę z takim czubiastym dachem. I ta wieżyczka, dlaczego o niej mówię? Bo ona przez ten czas, kiedy nie było tutaj latarni morskiej, kiedy ta została wysadzona, w wyniku tego, o czym wam wcześniej mówiłem, to ta wieżyczka cesarskiego dworu pełniła funkcję latarni morskiej. No i słuchajcie, idziemy sobie teraz właśnie takim ładnym tutaj kompleksem ze straganikami. Na tych straganikach możecie różne ciekawe rzeczy kupić. Tutaj na przykład zegary.
Fajne, drewniane, piękne. Tutaj się trochę czegoś napić, no bo na pewno idąc tutaj będzie potrzebna ochłoda. Tu jakieś mydełko. Tu oczywiście jakieś słodycze, krówkę, żelki, chałwa. No chałwa to taki też specjal każdego jarmarku teraz jakby się staje. Tu zapiekanki, tu big dogi, big dogi. Coś dla osób, które po prostu chcą mieć coraz większą masę i czasami <laughs> słuchajcie, przypomniała mi się taka historia. Kiedyś poszedłem na siłownię i, że tak powiem, wtedy byłem trochę jeszcze szerszy niż teraz i podchodzę do trenera i mówię do niego pierwszy <laughs> raz po, nie powiem po ilu. I podchodzę do trenera i do niego mówię, no przepraszam, ja już mam masę, teraz chciałbym nabyć te mięśnie, przerobić te <laughs> mięśnie na masę. Tak się na mnie spojrzał i zaczął się uśmiechać. <laughs> I tak to było. Ludzie, którzy tam byli na tej siłowni, też lekko zaczęli się uśmiechać. Takie osiłki, słuchajcie, tęgie osiłki. A po pół roku, jak tam chodziłem i, że tak powiem, zjechałem z wagą wtedy bardzo ostro, 20-25 kilo, to podszedł do mnie taki jeden z tych osiłków, którzy wtedy <laughs> z taką ironią się uśmiechali do mnie i mówi, o, tu chyba nie przejdziemy, <laughs> i mówi do mnie, słuchaj, jeśli chcesz, to mogę cię ćwiczyć. I taki wyraził pełen szacunek do tego mojego takiego zaangażowania w to. To taka zabawna historyjka, która mi się skojarzyła. A my, słuchajcie, przeszliśmy na drugą stronę ulicy i wchodzimy w taki malutki, przepiękny parczek. Tutaj oczywiście Krynica Morska, to tak jak powiedziałem, czasy krzyżackie, XIII wiek, to w zasadzie trochę wcześniej, już wtedy pierwsze wzmianki o Krynicy powstają. Tu widzicie taki przybytek restauracji o nazwie Mierzeja. A my idziemy wzdłuż, za moment, wzdłuż takiego głównego pasażu właśnie w Krynicy Morskiej, takiej najbardziej reprezentatywnej ulicy właśnie tego miasta.
Mała, ale ładna. Wszystko co małe jest piękne. Ja wam powiem jeszcze o Krynicy Morskiej kilka słów jako o kurorcie. Jakby historia tego kurortu rozpoczyna się w 1840 roku, kiedy to pięciu elbląskich kupców, między innymi Ferdynand Schichau, postanawiają tutaj zorganizować przedsiębiorstwo, czy też konsorcjum do spraw żeglugi po Zalewie Wiślanym. Głównie interesowała ich trasa Królewiec-Elbląg i na tej trasie rok później wypuszczają statek o nazwie Jaskuła. I ten statek zaczyna wozić turystów z jednej na drugą stronę. Początkowo no pierwsze jakby ruchy statków to nie wyglądały tak jak teraz, że on pływa pod przystań, na przystań się wychodzi. To było zupełnie co innego. Statek podpływał jak najbliżej brzegu i turystów przewozili na swoich łódkach rybacy do samego brzegu. A my tutaj tak sobie właśnie tą uliczkę przechodzimy. Widzicie lody, widzicie kafe, widzicie restaurację i wszystko jest otwarte i oczekuje na Was. Karczma Krynicka, restauracja Krab. Ceny takie jak Wam pokazywałem wcześniej. W niektórych miejscach ciut drożej, w niektórych miejscach ciut taniej. To mniej więcej ta sama cena. A my sobie zmierzamy. Możemy iść tutaj. O, a możemy iść tutaj. I teraz zastanawiam się, gdzie idziemy. Szedłem twardo w jednym kierunku, a poszedłem w innym kierunku. Oczywiście, jak widzicie, w oddali sparkują samochody. Miejsca parkingowe w sezonie tutaj są płatne, ale jest taka możliwość wykupienia całodobowego biletu. On jest w cenie 40 zł i to wychodzi. 3 godziny chyba są za 18, a całodobowy jest za 40 zł. Także możecie coś takiego sobie wykupić. Parkingi, może spójrzmy, od poniedziałku do piątku, od godziny 8 do 22.
No i spójrzcie, tutaj macie sklep z pamiątkami, z tymi, które możecie sobie nabyć, które Wam przypominają te piękne chwile, które spędziliście w Krynicy Morskiej. A my idziemy w kierunku latarni morskiej. Czy zahaczymy o latarnię, czy nie? Nie wiem, ale chcę, żebyście zobaczyli, jak wyglądają ceny. Godzina 7 zł, 2,15, 3,25. Każde następne 7 zł i całodzienny bilet 40 zł. Takie są ceny parkowania w Krynicy Morskiej. Tu oczywiście jeszcze torebki, kapelusze, czapki, rzeczy. Także wszystko, czego zapomnicie zabrać z domu, to będziecie mogli tu nabyć, nawet jakieś buty dla pań. No i wśród takich dosyć ładnych domków powoli dochodzimy ku latarni morskiej, ale jeszcze jej nie widać. W każdym razie jest w tej perspektywie. No i już latarnia morska powoli wychodzi nam. Pierwszą latarnię morską w tym miejscu zbudowano w roku 1895 roku i przetrwała właśnie do 1945 roku, kiedy to właśnie została przez wycofujących się z tych terenów Niemców zaminowana. No i Rosjanie, którzy weszli właśnie na te tereny, weszli do tej zaminowanej latarni morskiej i w wyniku czego nastąpił wybuch. Tu w oddali widzicie pomnik tych żołnierzy, którzy zginęli w wyniku tego wybuchu. Pierwsza latarnia była trochę minimalnie w innym miejscu. Odbudowano latarnię właśnie na tym miejscu w latach 50. Ta obecna latarnia ma 26,5 metra wysokości, a my sobie tak spacerujemy wokół tej latarni. Tu widzicie tablice informacyjne i o tej pierwszej latarni widzicie, jak ona wyglądała. Ta zbudowana w roku 1895. Na otwarcie jej, na położenie kamienia węgielnego pod tą latarnię miał przyjechać właśnie król Prus, koronowana głowa Prus, ale on przebywał wtedy w Kadynach w swojej letniej rezydencji i nie miał czasu na takie rzeczy. Obok tej latarni, tak jak powiedziałem wcześniej, macie cmentarz żołnierzy radzieckich. To nie są żołnierze, którzy polegli w jakichkolwiek walkach. To są żołnierze, którzy zginęli w wyniku wybuchu tej latarni morskiej. Ze swojej głupoty weszli na nią, na zaminowaną właśnie latarnię.
A spod latarni rozciąga się tak piękny widok na Zalew Wiślany. Spójrzmy jeszcze raz właśnie na samą latarnię. No a ja z tamtego pięknego miejsca przeniosłem się tutaj na plażę i nad morze. Dzisiaj jest straszna wichura nad morzem. Dzisiaj nie idzie się opalać, temperatury są takie, jakie są i nie sprzyjają. Czy można powiedzieć, że to jest lato? Lato kalendarzowe na pewno jest, ale czy na pewno jest takie z temperaturą, z pogodą, z wiatrem lato? No chyba nie do końca. Chyba to nie jest do końca to lato, które my sobie wymarzyliśmy. A tutaj widzicie reklamę, reklamę. To jest to, co lubimy. My lubimy, uwielbiamy reklamy, a więc tu i na plaży one się pojawiają. Macie tutaj automaty różne zręcznościowe, macie tu również pamiątki, które możecie nabyć i które przywieziecie sobie do domu, będziecie wspominać te piękne czasy, kiedy byliście w Krynicy Morskiej. Słuchajcie, macie tutaj również bar. W barze możecie napić się czegoś ciepłego, zimnego, co lubicie, co wolicie, co wam odpowiada. A my sobie spoglądamy na flagę. Dzisiaj jest flaga czerwona, to znaczy, że kąpieli nie ma, niestety ich dzisiaj nie ma. Jeszcze jedno spojrzenie na tą czerwoną flagę. I jeszcze kawałek się przejdziemy nad morzem. Ja serdecznie Wam dziękuję, że dzisiaj sobie tak pospacerowaliśmy po tej pięknej Krynicy Morskiej, że mogliśmy razem to uczynić. A jeżeli ten spacer Wam się podobał, jeżeli ta relacja Wam się podobała, koniecznie subskrybujcie mój kanał, koniecznie wesprzyjcie mój kanał. Nie widzę, słuchajcie, inaczej możliwości. <laughs> Dajcie mi tyle satysfakcji, ile ja Wam daję, robiąc te wszystkie moje relacje. Spójrzcie na tą wodę. Ona tak tęskni za wami. Przyjedźcie tutaj, przyjedźcie, ale również wesprzyjcie mój kanał, tak żebym mógł robić dla was te relacje częściej, więcej, może z dalszych nawet miejscowości. Ja serdecznie Was pozdrawiam z tego pięknego miejsca, życząc Wam dobrego dnia, wieczoru, popołudnia. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia, do zobaczyska.